Adidas Koszulka S Polo X dziewiętnaście sto siedemdziesiąt dziewięć biała. Opis produktu. Men's Essentials Polo Shirt. Jeśli chcesz się prezentować elegancko podczas treningu, męska koszulka Adidas Essentials Polo zapewni Ci klasyczny wygląd. Wykonana z pochłaniającej pot bawełny Climalite Registered ma klasyczny kołnierz z dwoma guzikami. Zalety. Bawełna Climalite Registered odprowadza pot od Twojego ciała. Kołnierz typu polo z dwoma guzikami. Ściągaczowe wykończenie kołnierzyka i rękawów. Rozcięcia po bokach, dłuższy tył. Cika o składzie siedemdziesiąt procent bawełna, trzydzieści procent poliester. Technologie. Climalite, lekki, oddychający materiał noszony blisko skóry odprowadza ciepło i pot od ciała, przez co gwarantuje chłodzenie i ochronę przed wilgocią nawet w najgorętszych warunkach. Climalite Registered Cotton dzięki swojej dwuwarstwowej konstrukcji odprowadza pot z dala od skóry. Zewnętrzna warstwa naturalna jest miła w dotyku, natomiast syntetyczna warstwa wewnętrzna zapewnia skórze suchość, transportując wilgoć przez warstwę bawełnianą na zewnątrz.